Czy transfer e, Kaspera Hamalainena to jest pana zdaniem dobry ruch warszawskiej Legii?
Z pewnością był to jeden z tych zawodników, których lubimy oglądać na boisku. Był to jeden z zawodników, który bardzo często przechylał szalę zwycięstwa na korzyść Lecha. I jeśli takiego zawodnika Legia potrzebowała, no to to jest dobry ruch, bo to trzeba zawsze ściągać do klubu takich piłkarzy, których zespół najbardziej potrzebuje. Jeśli tego typu piłkarza potrzebowano, to myślę, że to jest niezły ruch, bo on już zna polską ligę, sprawdził się w tej lidze, a więc nie jest żadnym ryzykiem. To jest postawienie na pewniaka.
A pana zdaniem Hamalainen powinien być bardziej napastnikiem w Legii, czy raczej środkowym pomocnikiem, takim kreatorem gry?
Ja myślę, że Hamalainen, no, z tego co widzieliśmy dotychczas, temu zawodnikowi najbardziej pasuje y, miejsce za napastnikiem. On lubi wchodzić z drugiej linii, lubi dublować środkowego napastnika, zdobywał wiele bramek z tej pozycji, lubi rozegrać piłkę, a więc myślę, że taka dziesiątka, jak to się teraz bardzo popularnie mówi, pasowałaby mu najbardziej. I myślę, że Legia właśnie takiego zawodnika poszukuje.
Poszukuję, bo Ondrej Duda już nie wróci do swojej dobrej dyspozycji?
A to trzeba pytać Legię, bo ja nie znam spraw zakulisowych i treningowych. Ondrej Duda jest to świetny piłkarz, miał bardzo dużo dobrych występów również na arenie międzynarodowej, a więc można powiedzieć, że klasowy zespół nie, nie ma jednego piłkarza, ale potrzebuje dwóch, trzech podobnych, żeby nie ryzykować, że jeśli ktoś jest w słabszej formie, zawsze jest ten drugi.
A pana zdaniem Nemanja Nikolić ma szansę pobić rekord Henryka Reymana z dwudziestego siódmego roku bodajże, czyli strzelić więcej niż trzydzieści siedem goli. To jest napastnik tego poziomu, tej, tej klasy?
Wie pan, obaj grali w innych czasach, nie można tego porównywać w żaden sposób. Na pewno jest to piłkarz, który w polskiej lidze znakomicie sprawdza się jako napastnik. Kłopoty są na poziomie europejskim, ale jeśli chodzi o polską ligę, znakomicie sobie daje radę.